Renault Trafic SpaceClass w wersji Grand, czyli z dłuższym rozstawem osi. Mamy tutaj silnik dwulitrowy, 170-konny diesla, z którym współpracuje dwusprzęgłowa automatyczna skrzynia biegów o 6 przełożeniach. Ruszamy. Zmodernizowany rok temu silnik dwulitrowy jest rzeczywiście bardzo dynamiczny, szczególnie w połączeniu z tą skrzynią biegów. Dwusprzęgłowa skrzynia biegów ma dużą zaletę, nie spowalnia podczas zmiany przełożeń i sprawia, że samochód może dynamicznie przyspieszać wtedy, kiedy tego oczekujemy. Jeżeli nie korzystamy z trybu eko, naprawdę nie ma tu różnicy między tym, jak się zachowuje samochód z tą skrzynią, a z manualną skrzynią. W związku z tym, jeżeli możemy sobie pozwolić na automat tego typu, jak najbardziej warto go sobie zakupić. Hałas. Hałas jest dosyć istotnym parametrem w każdym samochodzie, ale szczególnie jeżeli mówimy o luksusowym samochodzie do przewozu VIP-ów. A taki jest właśnie ten SpaceClass. No i teraz tak. Możemy swobodnie rozmawiać przy prędkości 60 km na godzinę, 100 km na godzinę. Przy prędkości 120 km na godzinę nadal swobodnie rozmawiamy, aczkolwiek zaczyna być już dosyć głośno. Coś szumi, coś nam przeszkadza. Przy 140 km na godzinę już przestaje być tak komfortowo. Dla fanów ekonomicznej jazdy mamy tutaj wskaźnik. Jeżeli świeci nam się na zielono, znaczy, że jedziemy ekonomicznie i możemy liczyć na niskie spalanie. Jeżeli zaczniemy jechać mniej ekonomicznie, zapala nam się na pomarańczowo. To sygnał, że trochę zbyt nerwowo prowadzimy i może powinniśmy delikatniej obchodzić się z pedałem przyspieszenia. Niezależnie od tego wskaźnika mamy również tryb ekonomiczny.
Tryb ekonomiczny po załączeniu spowalnia nam, czyli jeżeli mamy do czynienia z kierowcą, który nie potrafi opanować się za kierownicą i zbyt ma ciężką nogę, wówczas taki przycisk może go trochę wyhamować i przyczynić się do niższego spalania. Tryb eko oprócz tego, że trochę hamuje zapędy kierowcy, który ma zbyt ciężką nogę, również działa w ten sposób, że przy niższych obrotach zmienia przełożenie. W związku z tym też dzięki temu jest bardziej samochód ekonomiczny, ale też mniej dynamiczny. Oczywiście mamy tutaj również system start and stop, który wyłącza nam silnik na postoju, w związku z tym też ogranicza trochę zużycie paliwa. Gdy braliśmy ten samochód do testów, średnie zużycie paliwa wynosiło 12,9 litra na 100 km przy średniej prędkości 62 km na godzinę. Po zerowaniu licznika mamy 7,4 litry na 100 km, jadąc po lokalnych drogach, nie przekraczając prędkości 70-80 km na godzinę. Jedziemy 140 km na godzinę i hałas, który dobiega z opływu powietrza chociażby, jest już dosyć duży. W związku z tym nie jest przyjemnie. Kierownica jest bardzo miękka, co też zmniejsza komfort prowadzenia przy takiej prędkości. Aktualne zużycie paliwa, czyli chwilowe, przy prędkości teraz 35 km na godzinę, 11,2, 10, trochę nam spada, czyli między 9,5 a 12, w zależności od tego, jak prowadzi droga. Oczywiście pali nam się zielona lampka, co oznacza, że jedziemy cały czas ekonomicznie. Teraz jest trochę z górki, więc spadło do 6. Zobaczymy później, jakie będzie średnie spalanie. Na razie przy 130 w granicach 8 litrów na 100 km. Czyli jeżeli mocniej przyspieszymy, to wtedy to spalanie rośnie. I teraz jedziemy już taką prędkością, że spokojnie po autostradzie możemy sobie włączyć tempomat, żeby było jeszcze wygodniej. I co trzeba zrobić? Otóż pierwszą czynność, jaką musimy zrobić, to ustawić sobie tym klawiszem. Ustawić sobie na tą pozycję, czyli wcisnąć i wtedy mamy aktywny tempomat. Następna rzecz to jest klawisz, który się znajduje tutaj na kierownicy, R.
Mamy ustawiony regulator. I teraz możemy sobie trzecim pokrętłem, czy trzecim klawiszem na kierownicy ustawiać prędkość, dodając lub odejmując od tej, którą ustawiliśmy. Czyli mamy aż trzy różne klawisze do obsługi tempomatu. Dosyć sporo. Trafic SpaceClass w tej wersji jest bardzo wygodnym samochodem do prowadzenia. Prowadzi się go bardzo komfortowo. Sam automat już zdejmuje nam sporo z głowy. Miejsce za kierownicą jest dosyć wygodne, aczkolwiek w samochodzie tej klasy trochę dziwi to, że kierownicę mamy regulowaną tylko w jednym poziomie. Możemy ją jedynie podwyżyć lub obniżyć, natomiast nie da rady jej się wysunąć, co w przypadku osób niższych, drobniejszych, no powiedzmy, można się do tego przyzwyczaić, ale byłoby wygodniej, gdyby ta kierownica była trochę bliżej. To, co jest wygodne, to jest podłokietnik, który bez względu na to, jakiego wzrostu jesteśmy, możemy sobie dokładnie dostosować do swoich preferencji. Jest naprawdę wygodnie w każdych warunkach, czy jedziemy w mieście, czy jedziemy w trasie. Komfort podróży jest bardzo dobry. Mamy tutaj pod kierownicą różne dźwigienki i one nam służą na przykład tutaj. Intuicyjnie możemy sobie złapać ten klawisz, który służy do przyciszenia lub pogłaśniania systemu multimedialnego. Mamy tutaj też klawisze do odbioru telefonu i no, do tego to już trzeba się przyzwyczaić, ponieważ normalnie tego nie widzimy i trudno w to wcelować. Musimy najpierw obejrzeć sobie to dokładnie, a potem celować w klawisze, jeżeli chcemy w ten sposób odbierać telefon. Oczywiście możemy też sięgać do ekranu i moim zdaniem to jest bardziej intuicyjne rozwiązanie. To, co też świadczy o komforcie, to jest układ kierowniczy. Jeżeli jedziemy niską prędkością, jeżeli jedziemy szybciej, cały czas ten układ kierowniczy działa naprawdę bardzo fajnie, bardzo przyjemnie się prowadzi, nie nastręcza żadnych problemów, kierownica się kręci bardzo lekko. Natomiast przy wysokiej prędkości, czyli już powyżej 120 km na godzinę, wtedy trochę zaczynamy czuć się niepewnie za kierownicą, więc tutaj trzeba wtedy bardzo uważać. Zawieszenie w tym samochodzie jest takie Uśrednione, czyli jednocześnie płynie, jednocześnie nam trochę podskakuje. Na nierównościach nami tak trochę buja, czyli wygłusza je. Natomiast cały czas coś nam tam z tyłu hałasuje, klekocze. I to jest takie dosyć niefajne, szczególnie w tego typu samochodzie, który ma przede wszystkim być komfortowym samochodem do przewozu osób. Dzisiaj wprawdzie nie ma wichury, ale trochę wieje. I mówiąc szczerze, nie odczuwamy tego zanadto. W związku z tym to można powiedzieć, że to też świadczy o tym, że zawieszenie jest całkiem niezłe, ponieważ nie buja samochodem. Z drugiej strony, jeżeli wchodzimy w zakręt, dosyć dobrze się trzyma, aczkolwiek nie jest to mistrz zakrętów. Na pewno bardzo duży plus to jest układ kierowniczy, który nawet jeżeli samochód nam się lekko wychyla na zakrętach, jakby nadrabia swoją pracą i możemy bardzo dobrze zapanować nad tym samochodem. W związku z tym kompromisy w Trafiku są dosyć trafione, ponieważ rzeczywiście możemy tym samochodem podróżować dość komfortowo. Bez względu na to, czy jest to wersja do przewozu osób, czy wersja do przewozu towarów. Lusterka w Trafiku są bardzo duże i bardzo dobrze w nich wszystko widać. Także prowadzi się ten samochód naprawdę bardzo wygodnie, bez obawy. Wszystko można obserwować, co się dzieje z tyłu i bezpiecznie wyprzedzać. Na przykład też możemy korzystać z lusterka wstecznego, w którym też wszystko bardzo dobrze widać. Renault Trafic SpaceClass w wersji Signature z opcją Pack Clim, czyli mamy dosyć wysoki standard. Przed nami wskaźniki. Tutaj niewiele się zmieniło od poprzedniej wersji. Możemy sobie sprawdzać parametry pojazdu, operując dźwigienką pod kierownicą. Mamy tutaj zużycie paliwa. Średnie wyszło nam 7,4 litra. Jechaliśmy i autostradą kawałek, i drogami lokalnymi, i trochę w mieście. Także całkiem niezłe. To zużycie wyszło nam po przejechaniu prawie 100 km. Dosyć tu jest wygodnie i mamy wszystko pod ręką. Mamy bezkluczykowe uruchamianie samochodu, więc mamy taką kartę, żeby nam się nie zgubiła. Możemy ją trzymać w kieszeni, w torebce, ale najwygodniej na miejscu. No i mamy do tego przewidziane takie miejsce. Obok jest miejsce na smartfona. Regulacja jest taka, co oznacza, że dzisiejszy smartfon w to nie wchodzi. Jest to rozwiązanie dla małych telefonów. Samsung S10 w to w żaden sposób nie wejdzie. To jest S7. Ledwo, ledwo, ale i tak jest. Nie da rady go przytrzymać klipsem. Obok mamy 7-calowy ekran systemu multimedialnego. No i jak w systemie multimedialnym mamy tutaj różne możliwości. Jest nawigacja TomTom. Fabryczna nawigacja nie zawsze nas doprowadzi tak jak chcemy do celu. W związku z tym mamy też możliwość podłączenia telefonu. Telefon można podłączyć za pomocą Bluetootha. I to jest ważna informacja. Żeby połączyć się z tym systemem Bluetoothem, należy wcisnąć w początku telefon, następnie ustawienia, zarządzaj urządzeniami i teraz możemy sobie wybrać telefon, z którym chcemy się połączyć. Także dosyć taka skomplikowana ścieżka. Oczywiście jest też możliwość podłączenia się do gniazda USB. Można podłączyć telefon i wtedy korzystać po prostu z Android Auto albo Apple Auto. Mamy tu też ikonkę pojazd, czyli informację z komputera pokładowego i tu jeszcze raz możemy zobaczyć, jak przebiegło spalanie przy jakiejś prędkości. Mamy tu też jeszcze coś takiego jak Eco Driving i tu też możemy sobie zobaczyć, jak to wychodziło, czyli tutaj na 100 punktów 75. Coś potrzebujemy odłożyć. Wsiadamy do samochodu, mamy klucze. Ja na przykład mam szlaban, który muszę otworzyć pilotem. No i tak, tutaj jest półka dosyć daleko. Jak tu wrzucę, to gdzieś mi się tam te klucze będą przewalały i będę musiała ich szukać. No, mogę skorzystać z miejsca na kubek, który jest po lewej mojej stronie. I no, mogę jeszcze skorzystać z takiej szufladki, która tutaj jest pod kierownicą, dosyć sprytna. I to by było na tyle. Tutaj mamy składane miejsce na kubek i mówiąc szczerze, z tego właśnie korzystałam jako z podręcznej półeczki, ponieważ ona jest bardziej dla mnie pod ręką. Przed pasażerem mamy schowek, dość głęboki, dość pojemny, z szufladką.
Ze światełkiem i jest również schładzany, czyli tutaj nie będą nam się rzeczy nagrzewać, które tu złożymy. Na górze mamy mniejszy schowek przed pasażerem, też jest całkiem fajny. No i oczywiście, jak to w typowych dostawczych autach, mamy miejsce na kubek. W drzwiach są dość pojemne, można takie schowki, gdzie można wsadzić na przykład butelkę z wodą. Tutaj mamy również gniazdo 12-woltowe. Kierownica. Kierownica jest wielofunkcyjna, czyli mamy tutaj na niej przyciski, ale te przyciski służą głównie do obsługi tempomatu lub ogranicznika prędkości. Wszystko tutaj jest elektryczne i lusterka. Lusterka są również podgrzewane. Mamy również w tej wersji podgrzewany fotel. Oprócz tego, że jest regulowany w odcinku lędźwiowym, jest też możemy go też podwyższyć, obniżyć. To jeszcze możemy też zimą skorzystać z podgrzewania, co na pewno jest fajną opcją, szczególnie w długich podróżach. Pomimo tego, że obudowa cała systemu multimedialnego jest z takiego plastiku, który nam się świeci, to jednak nie pokrywa on się warstwą kurzu, przynajmniej szybko się nie pokrywa i też odcisków palców na nim nie widać. W związku z tym, jeżeli ktoś lubi tego typu wystrój, to jak najbardziej można z niego skorzystać. Tu na górze mamy też panel do obsługi światła. Możemy sobie zapalić jedną lampkę, dwie jednocześnie, trzy albo drugą, czyli można to obsługiwać indywidualnie. Oprócz tego mamy lusterko oczywiście dla pasażera, a dla kierowcy już nie. No to zajrzyjmy do środka. Leciutko otwierają się drzwi. Mamy dość wysoki stopień, ale możemy złapać się poręczy, także siada się dość wygodnie. Renault Trafic SpaceClass w wersji Signature ma jeden fotel z przodu, dwa fotele w drugim rzędzie i trzy fotele, a tak naprawdę fotel plus kanapa w trzecim rzędzie. Czyli w sumie może tym samochodem podróżować 7 osób, łącznie z kierowcą. Jest tutaj również opcja ze stolikiem. Jeżeli chcemy coś zjeść, popracować, możemy sobie rozstawić stolik.
Możemy tu pograć w karty, możemy popracować na komputerze, możemy zrobić krótkie zebranie, co kto lubi. Stolik jest przesuwany, więc można go odsunąć, przesunąć lub, gdy nie jest potrzebny, w prosty sposób złożyć. Tutaj jest wajcha do przesuwania. O, i można w ten sposób sobie to regulować miejsce stolika. Można również ten stolik po prostu wyjąć, jeżeli z jakichś powodów przeszkadza. Tak samo jak wszystkie fotele, które tutaj są, można po prostu wyjąć i korzystać z przestrzeni ładunkowej, ponieważ są również tutaj wszędzie zaczepy do mocowania ładunku. Jeżeli chcielibyśmy powiększyć powierzchnię ładunkową w tym samochodzie i wykorzystać tą przestrzeń, niekoniecznie do przewozu osób, bo czasami takie potrzeby mamy, warto zainwestować w siatkę, która odgradza przestrzeń ładunkową od reszty. Tutaj mamy trzy opcje zawieszenia takiej siatki. Możemy to zrobić za trzecim rzędem siedzeń, możemy to zrobić za drugim rzędem siedzeń i możemy to zrobić za pierwszym rzędem siedzeń. Mamy tutaj taki haczyk, o który z dwóch stron zahaczamy siatkę i wtedy przewozimy bezpiecznie i możemy nawet pod dach załadować. W tej wersji można przewieźć 1128 kg ładunku. Fotele wszystkie, tutaj wszystkie miejsca, które są, oprócz tego jednego fotela, to mają mocowanie do fotelików dziecięcych, także można też przewozić na tych fotelach dzieci. Pasażerowie mają oddzielne nawiewy, każdy rząd siedzeń osobny. Można sobie regulować na panelu. Mamy tu też oświetlenia indywidualne wszędzie. Także każdy może sobie zapalić albo zgasić, jeżeli jest mu to potrzebne, albo nie. To, co też tutaj jest dosyć fajne, to przyciemniane szyby, czyli cały tył, wszyscy pasażerowie są chronieni przed wzrokiem przechodniów czy innych ciekawskich. Można tutaj dyskretnie sobie podróżować. Jeżeli pasażerowie z tyłu korzystają z komputerów, z komórek, mają do dyspozycji dwa gniazda USB po dwóch stronach. Dodatkowo jest również 230 V i gniazdo zapalniczki 12-woltowe. Po dwóch stronach są jeszcze duże kieszenie na napoje, butelki.
Fotele drugiego rzędu możemy sobie w razie potrzeby, nie każdy lubi jechać tyłem, można je obrócić. Oczywiście wtedy trzeba je przesunąć troszeczkę i trochę przesunąć też stolik, żeby można było tą operację zrobić. Więc to też jest ciekawa opcja. No cóż, myślę, że tak podróżować może być bardzo przyjemnie. Do bagażnika Trafica SpaceClass prowadzi duża, przeszklona klapa. No i otwiera się ona w ten sposób. Trzeba brać pod uwagę to, że jest duża, w związku z tym potrzebujemy z tyłu sporo miejsca. Mamy tutaj półkę, która nam chroni bagażnik z tyłu, ponieważ jest to wersja Grand, czyli z większym rozstawem osi. Mamy dosyć sporo miejsca na bagaże, szczególnie myślę, że 6 osób spokojnie tutaj się zmieści ze swoimi bagażami. Jeżeli potrzebujemy więcej, możemy postawić tą półkę. Część bagażowa może wyglądać w ten sposób, czyli możemy skorzystać z półki, możemy tą półkę podnieść wyżej o jedno piętro, wtedy wypełnimy ją do góry, możemy całkowicie ją wyjąć i wówczas możemy zapakować pod dach, umieszczając za trzecim rzędem siedzeń siatkę. Jeżeli to jest dla nas za mało, możemy przesunąć trzeci rząd siedzeń trochę do przodu i wówczas mamy taką półkę na wypełnienie tego miejsca, które jest między tą półką, a się zrobi między siedzeniami, czyli możemy sobie zwiększyć o tyle przestrzeń bagażową. W takiej wersji, czyli Renault Trafic SpaceClass Grand, czyli z długim rozstawem osi, mamy do dyspozycji przestrzeń ładunkową w zależności od tego, ile mamy w środku foteli i ile osób przewozimy, od 1,8 metra sześciennego aż do 6 metrów sześciennych. No to zamykamy, pociągamy za podręczny uchwyt i dało radę, ale trzeba mieć duże siły.